Albo zniknęli. Byli, istnieli i w pewnym momencie ci ludzie zniknęli. Ja mam taki przykład, dokument dotyczy rodziny, bo nie tylko jego, szefa jednego z powiatowych urzędów bezpieczeństwa publicznego w Polsce. Nazwisko zmieniono jemu, jego żonie, jego dzieciom. Jest taka klauzula, że jest to niezbędne ze względu na wyjątkowo ważny interes strony. Ten człowiek zrobił swoje, jest świadomy tego, co zrobił, nie chce, żeby się za nim to, to ciągnęło, za nim, za jego rodziną. I on w tej chwili, przenosząc się z tego miejsca, gdzie mieszkał, gdzie urzędował, do stolicy, otrzymuje nową tożsamość. Otrzymuje nową tożsamość jego rodzina. Był taki pan, taki towarzysz, od tej pory tego towarzysza nie ma, jest zupełnie ktoś inny.
Kto nam zafundował taką Polskę? Kto z najwyższą determinacją broni dygnitarzy partyjnych? Kto w nie swoim imieniu odpuścił komunistyczne winy i zbrodnie? Kto zapewnił im i ich rodzinom komfort psychiczny i materialny? Czy mają prawo wygłaszać mowy o moralności i demokracji, prawach człowieka? Dlaczego w innych krajach lepiej, gorzej, ale rozwiązany został problem lustracji?
Nasze myślenie ma być nakierowane w zupełnie inne miejsce, na podstawie zupełnie innych kryteriów. To jest odwrócenie wszystkiego do góry nogami. Było spotkanie z Jackiem Kuroniem na Uniwersytecie Warszawskim. On oczywiście, jak to on w pełnej formie, bardzo dużo, bardzo długo mówił, ciepło o wszystkim, jak to teraz będzie, co to jest demokracja, to co są prawa człowieka, wartości i tak dalej. Sala oczywiście biła brawo, ludzie byli zachwyceni, większość była młodych, ale później była dyskusja, to znaczy mikrofon gdzieś tam krążył po sali, można było zadawać pytania. I głos zabrała pani, która przedstawiła się, że była asystentką profesora Tatarkiewicza. I mówi, tacy ludzie jak pan stali przy wejściu uniwersytetu i takich profesorów jak Ajdukiewicz, jak Kotarbiński, jak mój profesor Tatarkiewicz, nie byli wpuszczani na uczelnię przez takich jak pan, pana koledzy, towarzysze partyjni. Wy ich odpędzaliście, starą kadrę profesorską, która nie miała prawa nauczać. I co pan na to? I tu się Kuroń zmieszał, nie bardzo wiedział, co powiedzieć, a za chwilę mówi, no wie pani, cel był tak wielki, budowaliśmy socjalizm, no to ofiary musiały jakieś oczywiście padać, ale przecież my się staraliśmy. I to w tym stylu. I teraz jaka była reakcja sali? Dla mnie to był ten pierwszy zwiastun, w jakim właściwym miejscu rozwoju jesteśmy. Czy to jest ta rzodkiewka, która jest tylko czerwona z wierzchu, a w środku jest biała, czy to jest burak czerwony? Po prostu czerwony burak. Sala wyła z radości, ale załatwił kobietę, ale jej powiedział.
Rozpoczynamy grę.
Która się skończy źle dla wszystkich uczestników tej zabawy.
Proces lustracyjny Józefa Oleksego trwa już cztery i pół roku. Poseł S L D mówił dziś, że wczoraj spodziewał się mów końcowych. Tymczasem, jak ujawnił Oleksy, do sprawy rzecznik wprowadził około trzech tysięcy nowych dokumentów, a to może oznaczać przesłuchanie kolejnych świadków procesu.
Małgorzata Niezabitowska od początku twierdziła, że dokumenty na jej temat sfałszowano.
No cóż, no sądy mamy takie, jakie mamy. Ja przypominam, że to jest system sądowy odziedziczony wprost po P R L-u i bez właściwie żadnej głębszej weryfikacji czy przebudowy. On ciągle funkcjonuje w tamtym modelu. I proszę zwrócić uwagę, że te wszystkie procesy, o których tutaj mówimy, pana Oleksego, pani Niezabitowskiej, osób, które publicznie oświadczają, że i oświadczały od początku, są absolutnie niewinne, nic nie ma przeciwko nim, nie mają nic do ukrycia. One żądały, żeby drzwi były zamknięte. I ja powiem wprost, ja rezultaty końcowe takich procesów nie traktuję jako wiarygodne.
A profesor Zdzisław Krasnodębski w artykule o P R L-owskiej inteligencji podsumowuje. Wszystko to przebiegałoby dużo sprawniej i dokonałoby się znacznie wcześniej, gdyby inteligencja pozostała wierna swemu dawnemu, przedwojennemu etosowi. Niestety nie mamy takich elit jak w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym, gdy tworzyła się Druga Rzeczpospolita. Nie mamy tamtej inteligencji, lecz tylko tę stłamszoną i upodloną w P R L-u, która nie ma odwagi spojrzeć w lustro i dokonać samooczyszczenia. Ostatnie wypowiedzi Józefa Oleksego przypomniały nam, kim są postkomuniści, kim naprawdę jest Aleksander Kwaśniewski, bardzo popularny wśród polskiej inteligencji, bo uosabiał wyobrażenie o wielkim świecie, a zarazem był gwarantem puszczenia w niepamięć dawnych grzechów i możliwości dorabiania na boku.
Dzisiaj nikt za nic nie odpowiada. Jeśli w ogóle coś się złego działo, to było mniejsze zło. Czyli mogło być tylko gorzej. Ale to jest tego typu właśnie inteligencja, która w roku czterdziestym czwartym, piątym utrwala władzę ludową czynnie. Wielu z tych ludzi z bronią w ręku jeździło na tak zwane bandy, jeździło na rozkułaczanie, zabierali chłopom ostatnie resztki żywności, bili ludzi, chodzili z, z, z pasem i w kaburze był rewolwer. Często organizowali się jakieś grupy tam Z M P czy jakieś inne. Później porobili jakieś kariery naukowe lub kariery jakieś literackie czy, czy gdzie indziej. Później byli w opozycji, ale ich życiorysy zaczynają się od opozycji. Tego, co wcześniej nie ma. Jeśli ja czytam w Gazecie Wyborczej wywiad z Leszkiem Kołakowskim, Że no, miałem broń, jeździłem, ale oni to nas strzelali. To jest dowód na to, że ten człowiek bardzo dobrze wie, o czym mówi. Tylko on to wszystko spłaszcza. On to wszystko właściwie wyśmiewa, że no, z drugiej strony byli jeszcze gorsi od nas. Oni do nas strzelali. Trzeba tamci ludzie się bronili. Bronili swojego kraju. A on był okupantem de facto. Był w strukturze, która była obca, narzucona. Działał w partii, która była obca. Ideologicznie szkodził, a nie wychowywał młodzież, ale on jest dzisiaj noszony na rękach.
Autograf?
Tak. Pana profesora autograf. Jesteśmy zaszczyceni po prostu.
Myśmy się nie uważali za demokratów naprawdę. Myśmy się uważali za komunistów.
Tak.
I wiedzieliśmy, że to nie może być jedno i drugie, że jednego i drugiego nie można, nie można mieć razem. No ale przez pewien okres no, godziliśmy się z tym, z, ty, z tą frazeologią, w którą nie wierzyliśmy. A potem to się zmieniło.
I Leszek miał jakieś straszne parabellum, pamiętasz?
Pamiętam parę, a ty miałeś nagan.
A ja miałem nagan.
No i chodziliśmy z tym, bo jednak nie wiadomo było, co się stanie. No było jednak to zbrojne podziemie, które nie zostało jeszcze wtedy zlikwidowane. No było dość, w sumie było dość dużo ludzi zabitych z naszej strony.
I takich przypadków mamy więcej. Nie można Wisławie Szymborskiej wypomnieć stalinowskich wierszy, bo ona wielką literatką jest, bo ona dostała Nagrodę Nobla. W związku z tym o stalinizmie nie mówimy. I to jest właśnie dzisiejsza inteligencja, która ma część życiorysu schowane. Mamy teraz problem środowiska naukowego, które murem stoi przeciwko ustawie lustracyjnej. Jak mówię, nie dlatego, że oni nie chcą tej ustawy. Oni mówią, że nie chcą formy, trybu, że im się coś narzuca, że to narusza godność i tak dalej. Jakaś garstka ludzi z nauki podpisuje apel, że, że są za, oni są no, tam pokazywani, są próbowani, yy, są forsowani jako pewna przeciwwaga, ale przeciwwaga dlaczego? Dla prawie całego świata naukowego. I teraz lud Boży patrzy na to wszystko, widzi, co się dzieje i mówi, że to wszystko jest źle robione, bo przecież ci mądrzy ludzie, ci naukowcy to są przeciwko, czyli musi to być złe, skoro oni są przeciwko. A jak oni się oczyszczali? Kiedy? Gdzie? Jakie oni wnieśli wartości do, do nauki w Polsce, do, do, do tego, co, co tworzyli? Ich doktoraty są do wyrzucenia na śmietnik. Ci ludzie pisali nie naukowe prace, tylko ideologiczne i to takie, których dzisiaj się powinni wstydzić. Ale ich się w większości nie wymienia w biografiach. Nie, nie jest tak, że on napisał taki doktorat, tylko że jest doktorem. I to wystarczy. I to już daje tytuł do wszystkiego, bo dalsze jego prace były lepsze. Jeśli ja czytałem takie komentarze po śmierci Kapuścińskiego, który był przecież no wielkim pisarzem, że jego dobiła lustracja, że on się bał, że mu coś tam w papierach znajdą. Jego to dobiło, czyli nasza wrażliwość powinna być skierowana na ochronę takich ludzi Mimo wszystko, że coś tam zrobili, to jest nieważne, tylko on jest tak wielki, tak ważny, że powinniśmy go chronić.
Ryszard Kapuściński, prosząc bardzo o przyjęcie go do partii, pisał własnoręcznie. Jest moją największą potrzebą i pragnieniem wstąpienie w szeregi naszej ukochanej partii.
To to pani zna.
No właśnie. No to
Rekomendacja partyjna. To rekomendacja dla Kapuścińskiego, żeby go przyjąć, napisana przez Geremka.
nie. Uh-huh.
Nie bardzo po polsku i tak nie bardzo, jakby dzisiaj chciał to ujawnić.
W okresie pracy i studiów na Wydziale Historycznym towarzysz Kapuściński przeszedł bardzo duży wzrost polityczny i organizacyjny. Rekomenduję towarzysza Kapuścińskiego w przekonaniu, że przybędzie naszej partii godny jej człowiek. A rekomendował go Bronisław Geremek.
Jak się to czyta, to ręce opadają.
No i ta, ta, ta deklaracja.
Jeden mądry drugiego mądrego.
No ale jednak to jest właśnie ta elita, więc to też należy, to jest elita, no.
To jest, to jest dzisiaj ta elita, tak. I on dzisiaj jedzie do Europy i mówi w Strasburgu, że tu w Polsce się źle dzieje, tu ciemnota teraz wychodzi na wierzch.
No ale to, to wszystko tak zmarniało? To czy to teraz jakoś...
Nie, nie wszystko, tylko że olbrzymia większość tych ludzi ma takie zaszłości. I teraz ktoś, kto się wśród nich chciałby wyróżnić i z nimi walczyć, dostanie w głowę i będzie osamotniony.
No nie ma wątpliwości, że gdyby rzeczywiście doszło do lustracji, do deubekizacji i, te, i jednak odcięcia się od tych P R L-owskich korzeni, likwidacja tych nazw komunistycznych bohaterów, tych wszystkich pomników, bez wątpienia zbliżylibyśmy się zdecydowanie do normalnego, cywilizowanego społeczeństwa, a nie bylibyśmy w znacznej mierze jeszcze społeczeństwem postkomunistycznym, takich jesteśmy, jakim jesteśmy. Obawiam się tylko, że no, jakby te kilkunastoletnie zachowania, zaniechania spowodowały to, że no przeciwnik, jakby ci postkomuniści wypracowali sobie solidną, solidne zaplecze polityczne, zaplecze finansowe. W znacznej mierze również dysponują silnymi mediami i obawiam się, że ten proces będzie jednak paraliżowany, będzie w znacznej mierze kulawy i, i połowiczny.
W roku osiemdziesiątym dziewiątym, w dziewięćdziesiątym, jak się P Z P R rozpadał, to były dokumenty, które zostały wyrzucone dosłownie na ulicę. <laughs> Ja trochę takich rzeczy dostałem od, dosłownie od przechodnia. Ktoś to nawet nie bardzo był zorientowany i chciał to jako ciekawostki mi pokazać. Jakie wykształcenie miał na przykład Edward Ochab, jak sobie sam wpisał. Doktor honoris causa. To jest jego wykształcenie, jakie uzyskał, stopień naukowy. Oczywiście nie, no nie, nie bardzo był świadomy, że to nie jest to samo, to <laughs> nie jest wykształcenie. Albo na przykład pierwszy zastępca prezesa Najwyższego Sądu Wojskowego. Jakieś tam papiery miał przedwojenne. W roku czterdziestym szóstym Wysoka Komisja w składzie najwyższych funkcjonariuszy tego sądownictwa wojskowego, P R L-owskiego, Polski Ludowej wówczas, postanowiła w trybie nagłym wymienić dokumenty towarzyszowi na takie, że to mu będzie w nowej pracy potrzebne nowe nazwisko, ładnie brzmiące, na ski kończące się. On jeszcze napisał w uzasadnieniu, bodajże Laks.
Jakie miał nazwisko? No właśnie, chciałam zapytać, czy panu ta wiedza, którą pan ma, pomaga czy przeszkadza w życiu?
Nie można istnieć w środowisku. Mi ta wiedza nie przeszkadza, chociaż był taki czas, że dostawałem za to sporo po głowie, nie ukrywam tego, ale to była satysfakcja, bo wiedziałem, co robię, po co i za co po głowie dostaję. Jak przyszła ekipa w dwa tysiące pierwszym roku ówczesnego premiera Millera, to wiem, że kombatanci z tak zwanego Ludowego Wojska, Gwardii Armii Ludowej poszli do niego, postawili mu dwa warunki. Zmianę ustawy kombatanckiej, wyrzucenie mnie z urzędu. Ustawy nie mógł zmienić od ręki, ale mnie oczywiście wyrzucono. Ale ja wiedziałem za co. Wiedziałem, co robiłem przedtem, liczyłem się z tym, że jak będzie zmiana władzy, to ja wyrzucony będę. Ale miałem satysfakcję, że to, co zrobiłem, to już zostało zrobione. To kilkadziesiąt tysięcy ludzi, oczywiście nie sam, ale przy pomocy no, wielu osób, które, które przy tym pracowały, pozbawiliśmy ich uprawnień kombatanckich. I to była satysfakcja, że te sprawy przeszły przez sądy, wyroki były prawomocne, co sobie zaczęliśmy wygrywać w Sądzie Najwyższym, bo były rewizje nadzwyczajne od wyroków Naczelnego Sądu Administracyjnego, który usiłował jeszcze walczyć z nami przez jakiś czas przy pomocy różnych kruczków. To się udało. I myślę, że to była porządna dekomunizacja, porządna lustracja, no i porządna deubekizacja, bo jednak to był głównie aparat bezpieczeństwa.
Jeśli nie włączymy się dzisiaj w bój o prawdę, zmarnujemy kolejne długie lata, a następne pokolenia nam tego nie wybaczą. Bo właśnie prawda ma taką cechę, że zawsze kiedyś wychodzi i zwycięża.